Look at me, I'm
Witajcie, w dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak poprawnie przetestować hamulce. Jeśli bawiliście się V C D S-em, to tutaj w hamulcach macie taką opcję, wam pokazuję, ostatnią Active E S P System Function. Jeśli ją naciśniemy, to automatycznie wskoczy nam testowanie hamulców układu E S P, A B S. Wyświetli nam się taki kod. O Boże, błąd. <laughs> Nie skasujemy go, jeśli go skasujemy, on powróci. Yy, także już wam pokazuję, jak fajnie, szybko popraw-, yy, poprawnie wykonać taki test. Wychodzimy z tego, zamykamy, to już do niczego nam nie będzie potrzebne. Widzimy się na drodze. Ok, mamy kawałek placu, jak widzimy, test jest aktywowany. Yy, wciskamy mocno hamulec. O, widzimy, E S P gaśnie. Jedziemy kawałeczek prosto, nie, nie dajemy w palnik. Jedyneczka, dwójeczka i skręcamy mocno w lewo. O, i już po bólu. <laughs> Także nic, nie ma się czym martwić. Teraz możemy sobie dać w palnik. Wszystko jest ok. Teraz gasimy samochód. O, sorki. Zgasimy samochód, zobaczycie, że wszystko nadal jest ok. No jeszcze raz, o. Jak widzimy, żadnych błędów. Także test wykonany prawidłowo. Na razie dzięki.